<laughs> Panie i panowie, dziewczęta i chłopcy, witam was wszystkich bardzo serdecznie. Ja nazywam się Erikson, a to jest Antylogia Eriksona. Tak jest, mieliście już okazję poznać mnie na polskim TikToku. Tak jest, czyli tej platformie dla dzieci. I mieliście także okazję oczywiście poznać mnie na Pornhubie. <laughs> Kto wie, ten wie. A kto nie wie. Tak czy siak, panie i panowie, witam w najbardziej ironicznym, najbardziej absurdalnym i najbardziej spierdolonym kontencie z popkultury na polskim internecie. Będziemy nawet grali w gry. W sumie będzie tutaj wszystko to, na co będę miał ochotę po prostu. Kiedy poznacie mnie, zrozumiecie mój obłąkany umysł i będziecie chcieli mnie jeszcze więcej, obiecuję, ja jestem jak narkotyk, uzależniam. <laughs> Także panie i panowie, dzisiaj, jako że to jest oficjalne otwarcie kanału, powiem wam szczerze, mógłbym się bawić w jakieś montowanie tych wszystkich filmików, żeby było, wiecie, jakieś dynamiczne przejście, ale ja mam to w piździe. Życie jest za krótkie, żeby bawić się w montaże. Ważne, żebyście po prostu mieli dawkę Eriksona. Dość często. Jakby mogę poświęcić dużo czasu w montaż, ale wtedy będzie rzadko Erikson. A mogę też siąść i nagrać to na spontanie, jakbyście oglądali live'a. Tylko że nie na żywo. I chuj, tak będzie. Panie i panowie, będę patrzył w tą stronę, bo tutaj mam także <clears throat> drugi ekran. Tak, zakładam kapelusz ku cześci Jona Favreau, który także lubi chodzić w nim. Cad Bane, wiecie, te sprawy. Ogólnie jest bardzo obcisły, więc ściska mój mózg tak, jak ja bym chciał, żeby ktoś ściskał moje jajca. Tak czy siak, dzisiaj, na dobry początek, na dobry start, robimy Star Warsowy quiz. Będziemy tutaj robić tier listy, będziemy tutaj robić rankingi, będziemy tutaj robić quizy. Ma być miło, ma być zabawnie. Będę wymyślał jakieś fajne kontenty, żeby wejść z wami w interakcję. Zostawcie subskrypcję i chuj, lecimy. Panie i panowie, w ogóle mam nadzieję, że podoba wam się cała ta otoczka. Tutaj rameczka, jest Padme, jest Bocini, jest Billy Maguire, czyli najlepszy Spider-Man. Zapraszam na moje socjale i nakurwiamy. Postaram się to zrobić bez cięć. Panie i panowie, nie przygotowywałem się, nie wiem, jakie będą to pytania. Możliwe, że będą na tyle trudne, że po prostu się skompromituję do takiego stopnia, że nie wrzucę tego materiału. Istnieje dość duża szansa na to. Będę wam tłumaczył, bo <laughs> kurwa, Erikson studiował filologię angielską. <laughs> Co prawda nie zdałem z niej. Ale to nie z angielskiego, tylko z niemieckiego. Jest to paradoks. Bywa. Kiedyś wam opowiem tę historię. Jaką pracę mieli wujostwo Owen i Beru na Tatooine? Proste pytanie, panie i panowie, oni byli, no ja bym to przetłumaczył jako farmerzy wilgoci. No, wydobywali wodę na Tatooine, której nie było za dużo. Jest to oczywiście dobra odpowiedź. <laughs> Jak widzicie, mamy nawet czas. Jest 60 pytań, więc obstawiam, że mamy minutę na karze, około godzinki. Obstawiam, że pójdzie szybciej. Jak nazywał się antyczny świat Sithów, odwołując się do Old Republic? Proste pytanie, był to oczywiście Korriban, gdzie wszystkie te grobowce Sithów starożytnych mieściły się. Jakiej rasy jest Yoda?
I ja tutaj powinienem wpisać chyba unknown. Jest nieznana ta rasa. No kurwa. No one knows? No to ja napisałem. Wy chuje. Powiem wam tak. Nie mam pojęcia, jakby to rozwinąć ten skrót. Automatic Tactical Ace, chuj wie, nie wiem, napiszę anal. No nie uznali. All Terrain Armored Transport. Powiem wam szczerze, zaskoczyli mnie. To było dość ciężkie pytanie. Ale nie, tego Jodę to musimy uznać, bo jakby wiedziałem, że nikt nie wie, tak? To, że ktoś sobie zapisał inaczej odpowiedź niż ja, to jest... Moje było bardziej logiczne. Jak, nawołując do Gwiezdnych Wojen, do Clone Warsów, nazywał się brat Dartha Maula? Savage Opress jest, chodzący rzeźnik. Oczywiście został zabity później przez Palpatina, ale była to bardzo fajna postać. Miał taki kolor wyblakłej zieleni, jakby ktoś mu się zżygał prosto na twarz. Empire Strikes Back rozgrywa się w dwóch sektorach. Pierwszy jest to Sulis sektor, który ma ze sobą Dagobah System. O kurwa. Dagobah. Nie wiem, czy to będzie jako Hoth, no bo Imperium kontratakuje rozpoczyna się na Hoth, tak? Na tej śnieżnej planecie. Później jedziemy na Dagobah, ale jest także na Bespinie. Chyba myślę, że napiszemy Hoth, bo jednak duża część filmu rozgrywa się na Hoth. Okej. Czyli to był jeden sektor, który miał Bespina i Hotha. Ciężkie pytanie, kurwa. Powiem wam ciężkie. Ja jestem nerdem gwiezdnowojennym, ale nie dziwcie się, że niektóre pytania są w stanie mnie zagiąć, bo jak ja bym odpowiedział na każde pytanie dobrze, to ja bym nie miał życia, nie miałbym kobiety i nie wyglądałbym tak zajebiście, tak jak wyglądam, kurwa. Musicie mieć to na uwadze, nie? Jakie szanse C-3PO dał Hanowi na sukcesywną nawigację przez pola asteroidów? Coś dużego. 3720, 6000. Pewnie im większa, tym... Jebany C-3PO, nie? No, powiem wam szczerze, będzie siara. <laughs> Fear. Confronting fear. Zmierzenie się ze strachem. To kurwa, przepraszam. Trąciłem swój mikrofon. Możliwe, że jakieś duże zakłócenia właśnie usłyszeliście. Nieważne, mam nadzieję, że nie byliście na słuchawkach. Tak, zmierzenie się ze strachem to przeznaczenie każdego Jedi. Jak nazywał się przeciwnik z podracerów w pierwszym epizodzie? Był to oczywiście Sebulba, ten krzywy mordziaty, co chodził na rękach, a nogi trzymał w górze. No, jest to ciekawa forma jogi, to na pewno. Sebulba. Fajne imię w ogóle, takie dość wpadające w ucho, nie?
O kurwa, powiem wam szczerze, nie mam absolutnie pojęcia, jakiej rasy jest Greez z Fallen Order. Nie mam pojęcia. Ciężkie pytanie. Napiszę chuj. Chuj wie. Latero. Zawsze czegoś można się nauczyć, nie? Trade Federation Seta, gdzie ustawili swoją blokadę? Oczywiście na Naboo. Jest to cała oś fabularna pierwszej części, tak? Aha, na jakiej planecie młodziaki z Jedi znajdują Kyber Crystal? I powiem wam szczerze, ja to wiem, bo jest to planeta, która została później zamieniona w Base Starkiller, którą możecie znać choćby z trylogii disneyowskiej, ale jak to się nazywało? Ilum? Jakoś tak chyba. Ilum, tak mi się kojarzy. Tak jest! Tak jest! Moc, potęga! Jak się nazywał? Protagonista Gwiezdnych Wojen Force Unleashed. Protagonista oczywiście jest to Starkiller, czyli Galen Marek. No najbardziej OP typ w historii Gwiezdnych Wojen. <laughs> Był tak OP, że musieli go wypierdolić z kanonu. Jaki villain, czyli złoczyńca, został przedstawiony ponownie na końcu Solo, Star Wars Story? Oczywiście jest to Darth. Kurwa. Darth. Nie, nie Darth kurwa, tylko Darth Maul, panie i panowie. Jest to dobra odpowiedź. Haha, pierwszy raz Darth Maul wtedy pojawił się w czymś, co nie było animacją i zostało to oficjalnie potwierdzone w pełnoekranowym materiale. Galen Erso nickname, jakie dał? Oczywiście jest to Stardust, czyli nie wiem, gwiazda, gwiazdyczka, coś takiego. No tak. Wszyscy oglądaliśmy Łotra jednego, najlepszy film, jaki powstał od Disneya o Gwiezdnych Wojnach, więc o kurwa. Jaki miniony członek Dominion Squad i 501 Batalionu stał się członkiem Clone Force 99? To będzie jakiś Echo albo kurwa, ja powiem wam szczerze, kojarzy mi się Echo. Tak jest! Tylko jego imię kojarzyłem. <laughs> What is the name of the prison the Jedi... Okej, jak nazywa się więzienie, które Jedi próbowali odbić czy uciec z Clone Warsów? Citadel, The Stronghold. Kojarzy mi się Citadel, ale nie wiem, czy Citadela... Kurde, Citadela to chyba była to taka Inkwizytorów forteca, ale dam to. Okej, ej, jest dobrze, jest dobrze. Możliwe, że zrobimy średnią. Tam było napisane, że mniej więcej ludzie mają odpowiedzi 34 poprawne na 60. In Clone Wars, what type of fruit? Jaki rodzaj owoca C-3PO R2-D2 znaleźli w torcie Padme? What the fuck?
Co to jest za pytanie? Skąd ja mam to wiedzieć? Nie wiem. Napiszę banan. Sorry, Jogan Fruit. No, na pewno bym to wiedział, nie? Na początku Force Awakens pilot Resistance, czyli ruchu oporu Poe Dameron, ma coś w bardzo... O kurwa, ludzie. Oczywiście jest to Map to Luke Skywalker. No tak się zaczyna Force Awakens. Mój mózg wie, co tam jest napisane, ale żebym miał to tak słowo w słowo wam przetłumaczyć, to ja bym potrzebował chwili. A ja nie chcę, żeby ten materiał trwał godzinę, więc kurwa, angielski jest najpopularniejszym językiem na świecie, musicie sami go znać. Ja nie będę wam wszystkiego tłumaczył. Myślicie, że życie jest takie łatwe? Ja jak będę wam tłumaczył, to wyjdzie kompromitacja kolejna, więc... Jaki gracz, jaka postać? Okej. Czekajcie, bo ja muszę się zastanowić. Jaki gracz, jaka postać była odgrywana przez aktora, który był martwy przez 20 lat w czasie powstawania produkcji Rogue One? A, chodzi oczywiście o CGI-owego Moffa Tarkina, który już umarł oczywiście, ale został powrócony za pomocą tej technologii nakładania twarzy, tak samo jak Leia. Czy prawda, czy fałsz? J.J. Abrams wyreżyserował The Last Jedi. Jest to oczywiście fałsz, bo nie wyreżyserował. No i tyle. <laughs> Rian Johnson napisał Last Jedi, a J.J. Abrams był odpowiedzialny za część 7 i 9. Niestety. <laughs> Jak nazywa się planeta Sithów w Rise of Skywalker, czyli jak ja lubię to tłumaczyć, upadek Skywalkera, jest to Exegol. Świat Sithów, na której zawsze napierdalały burze. Proste. Exegol, ale dobra, uznali mi, na szczęście było podobnie. In The Phantom Menace, what is the first word of the opening title crawl? War! Jakie były pierwsze słowa, które otwierają te takie napisy, które zawsze przelatują? Desperation. Kurwa, powiem wam szczerze, że nie wiem. War? Chyba war. Turmoil? Nawet nie wiem, co znaczy. <laughs> Jaki nickname, czyli jaki przydomek miał Rex? What is his city designation? Ja pierdolę, nie mam pojęcia. Nie wiem. City, o, myślicie, że ja to będę miał 7567. Postaram się zapamiętać. Przed Palpatinem, kto był Supreme Kanclerzem Republiki?
Był to kanclerz Valorum. Tak jest, ten oto zacny jegomość. Panie, panowie, myślę, że nie najgorzej nam idzie. Na pytania oczywiście z cyklu w chuj trudne nie odpowiemy, bo ja nie jestem pojebany, ale coś tam wiemy, nie? Myślę, że wiemy więcej niż przeciętny fan. I have spoken. Oczywiście był to Kuiil. Tak jest. Bardzo zacny farmer, który miał wyjebane z Mandaloriana. Prawda czy fałsz? Tak, wyszły w 1977 roku. Jest to proste, bo jest to pamiętna dość data, która no, rozpoczęła całą franczyzę. Jak wyszła dziewiąta część, to tam była, to były bodajże, czyli to były 40 albo 50, czekajcie, szybka matma, no to chyba były 50, tak? Albo 40, no nieważne. Chodzi mi o rocznicę powstania w ogóle Gwiezdnych Wojen. Jakie zwierzę symuluje, imituje, żeby przestraszyć Tuskenów Obi-Wan w czwartym? Jest to oczywiście Krayt Dragon, czyli wielki, potężny smok, który zamieszkiwał pustkowia piaskowe Tatooine. Oczywiście chodzi tutaj o This is the way, czyli powiedzenie Mandaloriana This is the way, baby. Cokolwiek by się w życiu nie działo, musicie odpowiedzieć This is the way, nie? Jak laska chce z wami zerwać, mówicie This is the way. I odchodzicie, kurwa, z honorem i z szacunkiem, który sami musicie sobie wypracować, zrozumcie. W nawoływaniu do Rogue One, który charakter Guardian of the Whills? Nie mam pojęcia, powiem wam szczerze. Wydaje mi się, no Saw Gerrera, no. Nie, Baze Malbus. Nie wiem, kto to jest nawet, szczerze powiedziawszy. Ale ja powiedziała, żeby nigdy nie lekceważyć oczywiście droidów. Tak jest, tak jest. I to chyba nawet zostało wykorzystane w dziewiątym epizodzie? Nie wiem. Aj, oh my god, nie mam pojęcia. Tactical. Tactical. Od czego to może być skrót? Coś tam tactical, coś and enforcement. Nie wiem, kurwa. Twin Ion Engine. W życiu bym o tym nie pomyślał. <laughs> Jak ktoś z was to wiedział, to szacunek. Pierwsze pojawienie się Imperatora. What the fuck? Co to za pytanie? Which animal? <laughs> Nie wiem pojęcia. Lion. Chimpans. Nie rozumiem, wybacz, wybacz. To pytanie mnie pokonało. Jak się nazywał ojciec Boba? Jest to Jango oczywiście. Jango Fett na plet.
Fecior, o kurwa, powiem wam szczerze, no niektóre pytania są takie, że jest mi po prostu aż przykro. Grogu i Rey shares this force ability. Uuu, to jest healing, healing. Potrafią leczyć. Tak jest, force healing. Ej, to było dobre, musicie przyznać. Księżniczka Leia mówi wielkiemu Moffowi Tarkinowi, że baza rebeliantów jest zlokalizowana na Dantooine. Tak jest. Oczywiście robi to tylko po to, żeby ocalić swoją rodziną planetę, która i tak została po chwili wysadzona w kosmos, czyli <laughs> Alderaan. <laughs> Spizgany Yoda. Jest to oczywiście mistrzyni Yaddle. Nawet ostatnio nagrywałem o niej odcinek. On powiedział, że był pilotem, tak mi się wydaje. Albo mechanikiem, ale bardziej bym powiedział, że chyba. A może mechanikiem? Mechanikiem. Kurwa. Sanitation? Też nie wiem, co to jest i pewnie źle to powiedziałem. No fucking cares. Z jakiej planety pochodzi Rey? Oczywiście Jakku, czyli podróbka Tatooine. Luke stracił swoją lewą rękę podczas walki z Darthem Vaderem. Czekajcie. Lewą czy prawą? Jak stoi tak na plakacie, to w tej ręce trzyma mechanicznej, czyli stracił lewą. Left. True. Kurwa, powinno wyjść inaczej. <laughs> Jaki gracz grał Lando? O kurde, myślicie, że ja pamiętam jego imię? A, wiadomo, czekajcie, to był ten. To był Bosin. Billy Dee Williams. No to było łatwe, ale oczywiście mój mózg miał pustkę w swoim rozumowaniu. W Rogue One, który charakter mówi, że I'm one with the Force, the Force is with me? Kurwa. On się nazywał, ten taki Chińczyk z kijem, co chodził, no. Strażnik świątyni. Pojebane. Ja nawet mam ten cytat wytatuowany, wygrawerowany na naszyjniku, który dostałem od rodziców. Ale jak nazywała się ta postać? UWW, człe, człewe, we, we, we. Nie mam pojęcia. Jak ja mam to wpisać? Człewe, mewe, blewe, czławe, wewe, Cirutim wumwe, no. Bo-Katan wanted. Okej, chciała Darksaber. Oczywiście chciała odzyskać Darksaber. S, A, B, R, Dark Saber, tak, czyli czarny, mroczny miecz, który świadczył o tym, że jesteś przywódcą Mandalorian.
Tak jest, The Darksaber. Jak Lando stracił Sokoła Millennium na rzecz Hana Solo? Grali oczywiście w Sabaka. W ogóle nie wiem, czy graliście kiedyś w Sabaka. Wypuścili kiedyś taką karcianą wersję tej gry, po prostu jako planszówkę. Zajebista jest. Troszeczkę jak poker. What is the name of this character? Kurwa, serio? <laughs> Nie wiem. Little Monkey. Mała małpa. Salacious B. Crumb. Kurwa. Słyszałem już o tym, ale żeby to zapamiętać. Jakiej wielkości mniej za ile chodzi ten duży zestaw Sokoła Millennium? Duży zestaw. Około 4 kafle, czyli między 800 a tak, bo to w przeliczeniu tak jest. Proste. 4 kafle mniej więcej, no. Luke is riding what animal? Tauntaun. Ten taki, tak. Na początku Imperium kontratakuje i jeździ na tych takich jakby to kurwa porównać, jak taki śnieżny jelenio lama coś tam, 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 tam. Good. Nauczycie się wiele z wujkiem Erikiem. Kto adoptował córkę, czyli Padme? Znaczy Leję. Oczywiście Bail Organa. Bail Organa, tak jest. No dlatego też Leia ma później nazwisko Organa. Who is the only rebel pilot to survive all three original trilogy? Wedge Antilles przetrwał przez trzy i nawet był podobno widziany w dziewiątej części. What is the name of the Jedi? Oczywiście jest to Kit Fisto. Podobno dobrze się mu go fistuje, wiecie, o co chodzi. <laughs> Suche. What is the name of... Jak się nazywa ta band, ten zespół Downa? <laughs> The Cantina Band. Nie. Co? Zaskoczyli mnie. Before, przed tym jak Luke Skywalker... What? Czekajcie. Co kurwa? Przed tym jak nazywał się Luke Skywalker, jego bohater miał inne imię? O co chodzi? O co chodzi? Nie mam pojęcia. Jak to była ciotka Beru, to on też był Luke Beru? Nie mam pojęcia. Luke Beru? Nie wiem. Ciężkie pytanie. Nie wiem, o co chodzi. Czekajcie, bo nie umiem pisać. Luke Starkiller. What the fuck? Tego nie znałem. Ciekawe, ciekawe. Jak została zniszczona pierwsza Gwiazda Śmierci? Hyperdrive, the Comac Trench, the Thermal Exit Port. Wydaje mi się, że to była ta komnata, trench, nie wiem, jak to nazwać, nie wiem, jak to przetłumaczyć, ale no jednak nie. Chuja wiedziałem. Chuja się znałem. <laughs> Tak można podsumować całą moją wiedzę. To był ten. Bill Fortuna. Znam go. Bib Fortuna, ale blisko, blisko. Uznali na szczęście. What animal, jakim zwierzęciem inspirował się George Lucas do tworzenia Chewbakki?
Pewnie wielką stopą, ale jak to napisać po angielsku? Bigfoot. A dog? <laughs> Co kurwa? A z której strony to niby przypomina? Kto zabił <laughs> Jabbę? No, Leia. Leia go. No kurwa, to jest uznane. Z gnojki. Kurwa. Skąd mam wiedzieć? Jeszcze może trzecie imię mam jej podać. Czym walczył? Była to oczywiście włócznia z Beskaru. Kojarzę ten motyw. Przeciwko Moffowi Gideonowi. Granego przez jak on się nazywał? Desposito? Coś takiego. Jak nazywał się ten droid? K2 to był bodajże. O, kurwa. To też powinno być uznane. Trzy pytania nam nie uznali. W prawdziwym życiu nie próbujcie nawet, żebym przeczytał to słowo. Nitrobenzin, saltpeter, sulfur. Nie rozumiem pytania, napiszę yes. Carbonite, okej. Okay. Nawołując do noweli Tarkina, napisanego przez James Luceno, co jest pod spodem Jedi Temple na Coruscant? Wydaje mi się, że chodzi o to, że tam jest jakiś Force Nexus, ten jakby źródło mocy. Albo pewnie jakaś świątynia Sithów, kurwa. Tak na chłopski rozum, nie? No właśnie, starożytna świątynia Jedi. Mieliśmy 36 na 60. Panie i panowie, jest to więcej niż połowa. Więcej niż połowa. Jestem z siebie kurwa dumny. <laughs> Także co, nie było tak źle. Daliśmy radę w niektórych pytaniach, w niektórych oczywiście nie uznali nam tutaj analu, choć uważam, że to była poprawna odpowiedź. Tak czy siak, mam nadzieję, że ten odcinek Wam się podobał. Jeśli chcecie więcej takiego materiału, gdzie luźniej siadamy i bawimy się Gwiezdnymi Wojnami, jak i innymi dziełami popkultury, dajcie znać. Kiedyś możemy także pograć w gierki. Nawet ostatnio zacząłem grać w Fortnite'a, także słuchajcie, zacznijcie się przyzwyczajać do mojej mordy, bo będzie tego więcej. Panie i panowie, dziękuję, kłaniam się nisko i pozdrawiam, całując was prosto w odbyt.